Cześć, z tej strony Bikaw. Witam Was w naszym gameplayu gry Bridge Project. Gra z gatunku logicznych, autorem jest K9 Games. Link do gry macie w opisie filmiku. Ogółem o co chodzi może jeszcze w tej grze powiemy. Zadaniem gracza jest budowanie po prostu mostów. Oczywiście z uwzględnieniem wszelkich zasad fizyki. Należy zaprojektować konstrukcję, stworzyć ją z dostępnych materiałów, a następnie wykonać testy wytrzymałościowe. Ponieważ mamy do wyboru kilka rodzajów ukształtowań terenu, będziemy musieli budować mosty drogowe, drewniane, zwodzone i wiszące. Stworzymy sobie jakiś nowy profil i zbudujemy sobie przykładowy most. A więc tak mniej więcej prezentuje się nasza gierka. Pewnie już graliście nieraz w taką grze w internecie, gdzie było trzeba zbudować most i ktoś musiał po nim przejść albo coś. Więc to jest gra na podobnej zasadzie, lecz już nie w internecie i oczywiście w takiej grafice ładnej, bardzo trójwymiarowej, bardzo przystępnej. Budujemy sobie most. Załączymy cięgna. Od razu wam jeszcze wspomnę o jednej rzeczy. To jest tak, że główna idea tej gry jest to taka, aby zbudować most za jak najmniejsze pieniądze. Czyli po prostu, jeżeli wcześniej załóżmy zbudujemy za dużo więcej most, to potem staramy się go zbudować za troszeczkę mniej, po prostu żeby jednak przeoszczędzić. Również mamy podane materiały w metrach, to znaczy, że tyle metrów jeszcze nam materiału zostało do wykorzystania. Ale cóż, rozpocznijmy testy. Czerwone miejsca są to miejsca, gdzie jest największe obciążenie dla naszego mostu. W momencie widzimy tu i tu, również tutaj, że to są największe miejsca, gdzie jednak to obciążenie występuje. Również występuje tu i na cięgnie. Możemy zobaczyć od spodu również jest czerwone. A co najfajniejsze wam jeszcze pokażę, zobaczcie. Możemy się przesiąść za stery samochodów. Również bardzo fajna rzecz, którą moim zdaniem twórcy wykorzystali. Udało się, nasz most stoi, nic się mu nie stało zbytnio. Nie wiem, zbudujemy sobie teraz w kanionie. Na razie zbudujemy coś, co będzie miało się zawalić, ponieważ będę chciał wam pokazać, jak dokładnie wygląda w ogóle fizyka w tej grze, że jednak naprawdę fajnie to wszystko wyszło twórcom. Zbudujemy sobie na przykład coś takiego. Dobrze, a teraz zobaczcie, jak się most będzie zawalał.
Naprawdę myślę, że dość fajnie i wiarygodnie to wygląda. Dobrze, ale teraz budujemy już normalnie. Bez jakichś większych, zbędnych katastrof. I spróbujemy takiego mostu. Jak widzicie, obciążenie jest ogromne. Zobaczymy, czy wytrzyma. Jak na razie wytrzymał. W tym momencie będą jechały dwa autobusy. Zaraz wam pokażę, bo chodzi też o masę. Łączna masa 6 ton. To też ma nam dać do myślenia. Jak widzicie, obciążenia są naprawdę spore. Ale w końcu nas w tej grze nie obchodzi, co potem będzie z tym mostem, tylko wszystko to, co w tym danym momencie. Teraz widzieliście dwa czołgi po 60 ton. Czyli dziesięciokrotnie większa masa niż w poprzedniej próbie. O, i proszę, zobaczcie. Zawala się most i nasze czołgi, nasze pojazdy spadają w dół. Bardzo myślę, że fajnie zrobione. Dobrze, ale cóż, trzeba lekko wzmocnić chyba naszą konstrukcję. Zbudujmy na przykład to tak. I teraz zróbmy test. Jako że w tym miejscu gdzieś się zawalił nasz most. Przyspieszymy trochę symulację. Jak widzicie, tu jest wszystko ładnie, natomiast tu pojawiają się problemy. I teraz czołgi, które to w poprzedniej... Oj! I znowu coś nam nie wychodzi. A więc jakaś mała, szybka poprawka. Zrobimy to jeszcze może inaczej, trochę większym kosztem, ale myślę, że będzie bardziej wytrzymalszy dzięki temu nasz most. Trochę niechcący nie to, co trzeba skasowaliśmy. Myślę, że teraz nasz most będzie dość bardzo wytrzymały. Chodzi głównie, tak jak wspomniałem, o to, aby... No i wytrzymały, no... Zobaczymy zaraz, czy będzie. Tak te czołgi ważą trochę. W tym momencie jadą autobusy z wycieczką szkolną.
Przy autobusach sobie most jeszcze raz. Zobaczymy teraz przy czołgach, w którym momencie zaczyna się zawalać. Był problem tutaj na złączeniu. Nie, udało się jednak. Trzecią próbę mostu ukończyliśmy. A teraz zobaczymy małe podsumowanie. 2 260 000. Jak widzicie, gra prezentuje się nawet dość fajnie, dość przystępna. Myślę, że na pewno, jeżeli nie będziecie mieli akurat w co pograć, to myślę, że to będzie fajna alternatywa. A więc z tej strony to był Bikaw, na razie.